Witam Was 15 marca 2020 roku. Jak widzicie, szyba jest oszroniona, a więc będę musiał ją trochę tam poczyścić. A ja spróbuję Was zabrać dzisiaj nad jeziorko w celu połowienia gadżetów wędkarskich. Czy to się uda, to zobaczymy. Stanu wyjątkowego jeszcze nam nie wprowadzili, a więc chyba będzie wszystko dobrze. No nic, my się bawimy dalej i przyglądamy się, co nam przyniesie przyszłość. Powiem wam jedno, zobaczcie na linę, jaka jest sztywna. Jakby była zrobiona z drutu. To ja uczciwie mówiąc w lutym nigdy tak nie zmarzłem, jak dziś 15 marca. Jest około minus 4 stopni, odczuwalna minus 10. Także powiem wam, jest nieciekawie. Ale spróbujemy coś nagrać. Nie ma się co poddawać. Lekko jestem przeziębiony, jak słyszycie, po głosie. Nie jest to na szczęście koronawirus. Tak sądzę. No ale dajmy już spokój. Porzucajmy i zobaczmy, co tam dzisiaj jeszcze nas dobrego spotka. Biłem się z myślami, czy jechać, czy nagrywać. Ale nie chcę was zostawiać bez filmów, bo teraz dużo ludzi siedzi w domu, ma wolne. To przynajmniej poglądacie, co ten Dario tam natargał ze swoim WKZ-em. Proszę. A WKZ dostarcza nam kawałek blaszki. Druga blaszka i pierwszy haczyk. Spójrzcie, jak pozory mylą. Piękne słonko świeci, ale jest naprawdę mroźno. A ja targam pierwszą dziś puszkę. Jakaś tu nam mądrość życiowa przyświeca z kapselka. Bądź sobą. To też jestem. Tak sobie ciągam tą linę. I mam pytanko do was, panowie, co tam rzucacie magnesami. Czy do was też tak podchodzą co chwilę jacyś starsi panowie i ogólnie ludzie i opowiadają wam połowę swojego życia? Bo mi się to coraz częściej zdarza. Nie nagrywam tego oczywiście, bo to nie ma sensu, <laughs> ale wam powiem, że po prostu to jest jakaś masakra. Ostatnio byłem w Wąbrzeźnie, Poznałem życiorys dwóch dziadków. Gdzie pracowali, co robili, jakie operacje przeszli. Na dowód tego dziadek mi pokazuje szwy na głowie po trepanacji. Jakie historie. Czuję się czasami jak barman, wiecie. <laughs> W jakiejś spelunce. No widocznie ludzie mają taką potrzebę wygadania się innej osobie. Ale to trzeba mieć pojemną głowę, żeby tego wszystkiego wysłuchać. A tymczasem łowimy dalej. Na razie bez rewelacji. Ale to się może zmienić w każdej chwili. Same drobiazgi, jakieś sprężynki, widzicie. A mówiłem, że musi być pokrętło. Jest i pokrętło. Jest też denko, skoro była puszka. Jakiś gwóźdź i zapalniczka. Ale by spadło, zobaczcie. <laughs> Ale jazda bym sobie narobił. Nie zblokowałem. Rzuciłem. To bym miał niespodziankę, bym musiał do wody wskakiwać po to. Ostatnio tak sobie łaziłem po sklepach, słuchajcie, no jest jakaś masakra. W galeriach pozamykane wszystkie sklepy. Słuchajcie, zero ludzi prawie. Tylko spożywka czynna i właśnie się kierujemy do Carrefoura na spożywkę. Sklepy no są niby czynne, ale co z tego, jak praktycznie nic człowieku nie kupisz. Na chlebie półki puste. Chleba od koloru do wyboru. Jakie chcecie. Papieru toaletowego też praktycznie nie dostaniesz. Jeszcze wczoraj tu byłem i było pełno papieru. Dzisiaj już zobaczcie. No ale wiecie, ja tego nie oceniam, ja się ludziom nie dziwię. Każdy reaguje inaczej. Każdy chce być mądrzejszy od drugiego. A tu nie ma co oceniać ludzi, bo wiecie, to już takie śmichy chichi. Ale oby się nie okazało, że ci tak zwani prepersi będą śmiali się ostatni. Dlatego ja tam nikogo nie oceniam, nie śmieję się z tego wszystkiego, tylko obserwuję z boku, czasami z przerażeniem. No ale co, taka nowa sytuacja, musimy sobie jakoś w niej wszyscy poradzić. A tymczasem kolejne śmieci. Tym razem przytulamy taki zestaw. Stary nożyk, drugi nożyk jeszcze starszy i jakaś kotwiczka na stalce. O, w dosyć pięknym stanie. Kolejny zestaw promocyjny. Drugi dziś haczyk, gwóźdź, denko i resztki kapsla. Tym razem takie tam ogniwka od łańcucha. I zobaczcie, taki batonik. Wygląda jak czekolada. <laughs> Ale to trudno oderwać. Opa! Kawał złomu w takiej fajnej postaci. Patrzcie, jaki piękny widok. Dwa łabądki sobie fruną.
Super sprawa. A my wracamy do łowienia. Dobrze, że nie ma wiatru, zrobiło się trochę cieplej. Łapy już nie mam tak przemarznięte, jak miałem na początku. Bo wam powiem, że zapowiadało się, że będę szybko dziś uciekał. Ale już jest dobrze. Głos mam jak speaker radiowy, albo jak co najmniej Aureliusz od nas z grupy. <laughs> Pozdro byku. I kolejne śmieciuszki, drobiazgi. Kolejne denko, a pod denkiem uwięziona, patrzcie, żyłka z kawałkiem ołowiu. Taka zdobycz. Tuż spod pomostu wymacałem sobie takie ustrojstwo. Zobaczcie, nie wiem do czego to służyło. Jakaś taka niby łopatka. Nie wiem, co to jest. Macie jakiś pomysł? Przez okienko Pankracego świat jest psiejski, czarodziejski. Taki dzyndzelek, wizjer. Siłownię mi, słuchajcie, zamknęli, nie mam gdzie poćwiczyć, więc sobie się wybrałem z magnesem na taki trening, jak to mówi Sylwek. Pozdro brachu. Także teraz jestem w czasie treningu magnesem neodymowym. Przy okazji wyłowię parę gadżetów wędkarskich. Trzeba dbać o biceps, żeby żyła na bicepsie zawsze była. A tymczasem spójrzcie, jaka śliczność się melduje. Taka blacha i zwłoki haczyka. Super. Zmieniłem miejscówkę, słuchajcie, i już mi wychodzi taka stara blacha do odratowania, bo jest w całości.
I tu mam, widzowie przyszli do mnie. Nie pokazuję ich całych, ale są. Patrzcie, jaka niespodzianka. Kawałek, zdaje się, obcinacza do paznokci. Tu ktoś nawet coś wydziarał. SS chyba taki napis. Taka ciekawostka. Zerknijcie, jakie piękne kopytko. W dosyć ładnym stanie. Chyba świeżo zgubione. Do kolekcji. Patrzcie, jakiego mam widza. Mija, halo, juchu, no chodź, łobuziaro. I co mnie czekasz na mnie? O ty draniu mały. Zobaczcie, jaka jest odważna. Zaraz ją złapiemy. Zaraz ją złapiemy, patrzcie. Zaraz ją złapiemy. <laughs> Do widzenia. To się właśnie pożegnałem z bardzo sympatyczną panią, a wyciągam kolejny nóż. Taki tam uwalony w połowie. Zobaczcie, jakiś brzydal opędzolił tutaj tą gumkę i zostały same zwłoki. To mi wygląda na starą zapalniczkę, ale już jest tak rozwalona, że są to raczej jej zwłoki. Po dłuższym czasie wyciągam taki zestaw, ale jest i blacha do odratowania. Tu mi towarzyszy kolega Łukasz, a ja wyciągam, witamy, witamy, a ja wyciągam taką śrubę solidną. Patrzcie, tu z brzegu coś się chwyciło, ale trzyma to dno. Spróbujemy to wygmerać tutaj. Nie mam pomysłu, co to będzie. Nie chcę moczyć łapy. No jest, udało się. To było tak wrośnięte w dno, że nie było szans tego wyjąć. Po prostu wbite. Taki elemencik od rynny. Zobaczcie, co tym razem. Garnek. A więc coś tam będziemy gotować za chwilę. Garnek mamy, mamy też żeberka, także dzisiaj na obiad podajemy żeberka. Dorzucam świecę samochodową, a słońce zaczyna ładnie przypiekać. No i dobra, tym przykrym akcentem zakończę dzisiejszą zabawę, bo już od dłuższego czasu rzucam po prostu na pusto. Nie mam już serca sam siebie tak katować. Wam życzę wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie, nie dajcie się koronawirusowi. Musicie pić dużo whisky i innych takich tam, wiecie, spirytus polski rządzi. Trzymajcie się, no i tradycyjne, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!